Witam wszystkich serdecznie w garażowym graniu, z tej strony Chauncey i dzisiaj ostatnia już, już część Flower. Będziemy wyzwalać miasto spod rządzy, spod władzy metal, metalu i będziemy wprowadzać ład, spokój i naturę. Tutaj skończyliśmy yy, o, o, ogólnie czwarty, czwartą część. To są, to jest brama do miasta. I've got the power. Yeah. Yeah. Żółte kwiatuszki. Stulikrotki. Babam. Wchodzimy. Tutaj jest kolejny achievement do zdobycia, a mianowicie trzeba wybudzić całe miasto. A żeby to zrobić, to pokażę mniej więcej, co trzeba uczynić. Ostatnio się strasznie zmordowałem nad tym właśnie achievementem, bo go robiłem. A się okazało, że nie było to wcale taki, taki straszny. Bang, bang. Gincie niedobre metale. Pach.
Tutaj jeszcze chyba jednego zostawiłem. Tak jest. O, tu się można na pana chapać kwiatków. Gdzieś w necie przeczytałem, że wystarczy z piętnaście razy tą planszę zrobić, żeby mieć tego achievementa zrobionego, no, może inaczej. Żeby mieć zrobionego achievementa dziesięć tysięcy kwiatków, to trzeba przejść całą grę, zbierając wszystkie kwiatki napotkane i potem właśnie tą planszę zrobić z piętnaście szesnaście razy i achievement powinien wpaść. No. Tutaj, żeby zdobyć achievementa z czyszczenia, z obudzenia całego miasta, trzeba wyczyścić temacik. O. Wstań, budynku. Obczajcie, że tu wszędzie się ukrywają kwiatki. Tutaj są czerwone dookoła. No i fajnie, tylko ja tu zbierałem kwiatuszki. Jest! Mamy dziesięć tysięcy kwiatków. Proszę bardzo. Udało się. To nam przyspieszy zabawę w tym filmiku, bo już nie musimy zbierać wszystkiego. Ja to pokażę, jak tu <clears throat> jak się budzi miasto. Trzeba to i to i to. Dlatego wszystkiego nie trzeba zbierać. No ale zobaczcie, ile tych kwiatków jest. Od groma ich tutaj siedzi. Mnóstwo. Teraz budzimy te budyneczki. Ups. I je też trzeba będzie pokolorować, zbierając te czerwone kwiatki.
O. Mam nadzieję, że oba się pokolorowały. Tak, chyba powinny oba. Tak, bo obydwa się pokolorowały. Dobra, tutaj jest. Teraz ten budyneczek. I go kolorujemy. Jeszcze tamten. Pach. No i ta dzielnica jest obudzona. Lecimy dalej. O. Tutaj trzeba odwiedzić kilka miejsc. Trzeba odwiedzić, o, pokolorować zjeżdżalnię. Trzeba na nią wlecieć. Trzeba pokolorować huśtawki. Trzeba przez nie przelecieć, żeby się zakolorowały. Oczywiście postrącać wszystkie te drabinki trzeba pokolorować. O. Tadam. Tutaj, nie wiem, nie wszyscy wiedzą, że tu są ukryte. O. Też trzeba je wziąć, żeby pokolorować wszystko. Żeby wszystkiego było dostatkiem. Tu trzeba jeszcze ten. Yy. O, wentylatorek. I jeszcze to pokolorować trzeba. I autostradka nam się otwiera. Uuu, zła wieża. Tutaj jeszcze trzeba drugi wentylatorek. O, pokolorować.
Nie pamiętam. A, tu się chyba. Pęk. Tak? Tak jest. I pokolorowane. Dobra. Teraz na autostradę, bo na autostradzie też są niezłe jaja, bo jak się zbiera o, to ona też się koloruje. Tylko żeby ją pokolorować całą, trzeba wiedzieć, jak na niej latać. Najlepiej bez pośpiechu. I na początek polecam zjechać tutaj. O. I wyczyścić tutaj tematy, tematy z kwiatuszków. O, trzeba jeszcze tu, jeszcze tutaj. Upsa. O, i pokolorowane. W większości powiedzmy. I teraz z powrotem na autostradę. Ja na przykład preferuję o wyskoczenie tutaj wyżej troszkę. Ups. I na przykład można już sobie przelecieć o, o tędy. Opsa.
Ops, i wracamy znowu na autostradę w innym miejscu, ale przynajmniej obudziliśmy ją całą, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze tutaj jest jeden zjazd i ten zjazd też trzeba obudzić. Ja to na przykład sobie po prostu przelatuję do jego początku. Kiedyś mi się udawało. Teraz co? Teraz mi się nie udaje. Teraz sobie nie przelecę. Czuję się oszukany. Jasne, że przelecę. O. Proszę bardzo. Tu się kolorują. A my sobie możemy pach. O. Jechać i autostradkę całą zrobić. Człap, człap. Tu i tu. I tu autostradka jest zrobiona. Opsa. I została jeszcze jedna część autostrady, już wiodąca nas do misji. Więc możemy sobie już nią polecieć. Opsa. I teraz tu. Pach. Hops. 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 O. Lądujemy tutaj. I tutaj trzeba po prostu pooczyszczać budynki z tego, z tych wstręciuchów. Ops. I budyneczki się wtedy kolorują. I w ten sposób budzimy miasto. Mm. Tak jest. Możemy też kolorować trawę naszym blaskiem. No to i jest. No niestety, trzeba to wszystko porobić, żeby zdobyć achievementa. Pa, pa, bom.
Można jeszcze zazielenić trawkę. Tak, mamy teraz takie moce. Można pach. Tak. Hmm. Jakoś musiałem źle skręcić. Nie, dobrze skręciłem, tylko nie, nie trafiłem w to, co miałem trafić. Tak? O, tutaj można na tą autostradkę jeszcze śmignąć, właśnie skręcić stąd. Hmm. Ho, ho. Sklejamy budyneczek. Pach. Pach, pach. Mm. Dużo tu tych kwiatków jest wszędzie. No, jakie niedobre. Nie boimy się was. Pokonamy. Pokonamy zło. Jeee. Nie jestem pewien, czy trzeba to wszystko niszczyć. Ale dla wszystkiego. Jak już się tak robi. O, patrzcie, jak walczą. Jakie mury stawiają. Nic wam tu nie da. Ho, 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 ho.
A masz, a masz, a masz, a masz. Pach. Pach. Tutaj też rosną o dziwo kwiatki. I pach. Na samą górę. Wyzwolimy miasto. Tadam. Chłe, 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 chłe. Ale drzewo urosło. W środku miasta. Kto by pomyślał? I do tego różowe. Hmm. Hmm. Tadam. I to koniec. Cała gra. Mówiłem, że taka dla relaksu. Bez żadnej spiny. Umrzeć się tu w zasadzie nie da. Tadam. Ot i cała gra. Jeszcze dla wytrwałych oczywiście jest trofeum do zdobycia. Jak się weźmie napisy końcowe, czyli wejdzie w tą ramkę, to tutaj napisy końcowe, jadąc po tych kwiatkach, jak się wszystkie zbierze i obejrzy. O, to też jest z tego chyba jakieś trofeum, jeśli dobrze pamiętam. O. Żmudna robota. Nie będę tego robić, bo mi się nie chce. Eee...
O. Ale generalnie tak to wygląda. O, już bez żadnej spiny się la-, latać można sobie tutaj i zbierać kwiatuszki. Tak więc tak to wyglądało. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za, mm, za oglądanie, za podróż. Yy, I mam nadzieję do zobaczenia przy kolejnych projektach. Cześć!